Pewne przełamanie tamtej koncepcji budowania domów wzdłuż ulic następuje pod koniec lat 50., kiedy to chciano wybudować jak najnowocześniej i postawiono te trzy punktowce skośnie do ulicy Grunwaldzkiej. No teraz nie istnieje już ten budynek, był przebudowany na bank i ten zburzony, na jego miejscu stoi wieżowiec najnowszy. Natomiast te obiekty przetrwały i obiekt, który zakładano już od końca lat 50., zakładano rozbiórkę tego budynku. Do tej rozbiórki przez 50 lat nie doszło, ale no takie zestawienie kompozycyjne nie było zamierzone. To nie tak miało wyglądać. Ważnym takim obiektem Wrzeszcza była restauracja Krystal, dość nieszczęśliwie w ostatnich latach przebudowana. Są takie pocztówki, akurat tutaj nie mam, ale proszę mi wierzyć, że istnieją takie pocztówki przedstawiające atrakcje Gdańska, gdzie jest na przykład Żuraw, Neptun, Kościół Mariacki i Krystal. Albo Ratusz Głównomiejski. I obok tego wśród tych czterech, pięciu najważniejszych budowli miasta jest ta supernowoczesny obiekt z barem na dole, z restauracją na górze. Powstaje sporo ciekawych budynków szkolnych. Tutaj akurat nie pokazuję szkoły 45, ale gimnazjum przy Traugutta. Jeżeli przypatrzymy się dobrze rozwiązaniom tych szkół, to widzimy, że to jest całkiem dobra architektura, która sprawdza się i sprawdza się do dzisiaj. Jesteśmy niezadowoleni, no bo to kojarzy się z PRL-em, bo to jest szare, brudne, brzydkie. Gdyby te budynki odmalować, odrestaurować, one byłyby bardzo, bardzo dobrą, bardzo ciekawą architekturą. Podobnie niektóre biurowce z lat, ten już nieistniejący, tutaj właśnie pod budowę Galerii Bałtyckiej go rozebrano, czy ten jeszcze istniejący budynek Biura Projektu Budownictwa Komunalnego, który znowu został zepsuty przez to, że cały ten parter został obudowany szkłem. Gdybyśmy mieli budynek na tych takich podporach, ciężka bryła unosząca się na takich dość delikatnych podporach, miała jakiś swój wyraz architektoniczny. Niestety już to straciło przez chęć uzyskania tam jakichś dodatkowych 150 metrów kwadratowych powierzchni, w której można było umieścić bank. Od 1959 roku we Wrzeszczu działa telewizja w budynkach dawnej restauracji Cinglera. Do tego miejsca jeszcze wrócimy dzisiaj.
No, ten program bardzo atrakcyjny nie był w początkach. Jeden program od 16:15 do 22:55 i koniec. Właśnie ta restauracja Cinglera, przebudowana w dużym stopniu w czasie użytkowania przez telewizję, ale jednak do tej pory istniejąca. No, nie zostało już żadne z kin, które w dzielnicy działały jeszcze no, kilkanaście czy kilkadziesiąt lat temu, czyli kino Bajka przy Jaśkowej Dolinie rogu Matejki, kino Znicz przy Szymanowskiego i Zawisza na terenie Koszar, a także tramwajarz. Tutaj możemy się zastanawiać, czy to jeszcze Wrzeszcz, czy nie Wrzeszcz, tam w połowie drogi do Oliwy przy zajezdni tramwajowej. Atrakcją Wrzeszcza był neon, taki neon Gdańsk miastem kwiatów, tam było napisane, ale bardzo często jakaś litera ginęła, nie świeciła i tam się pojawiały różne napisy miastem kitów, kotów, czasem w słowie Gdańsk brakowało jakiejś literki. Niemniej wzornictwo tych neonów było bardzo ciekawe. W Warszawie udało się ich trochę uchronić i tam trochę jest pozbieranych przez różne instytucje i prywatne osoby takich neonów z lat 60., które no niewątpliwie za jakieś 20 lat już będą cenione jako bardzo ciekawe obiekty sztuki tego czasu. No Olimp, który jest realizacją w innej formie tamtego pomysłu z końca lat 40. W formie takiego już nowoczesnego budynku z pierwszym w Gdańsku dużym sklepem samoobsługowym. Czy inne ciekawe miejsca, które giną pod reklamami, jak z grafita na tym budynku handlowym przy ulicy Klonowej. On przez poobwieszanie tymi różnymi banerami, szmatami właściwie stracił całkowicie jakąkolwiek jakość architektoniczną, a był budynkiem bardzo, bardzo ciekawym, takim charakterystycznym dla swoich czasów. No i Manhattan, który, tak przypominam, właściwie zamyka koniec realizacji tamtej dawnej koncepcji, czyli budowy Wrzeszcza do tej wysokości. Do wysokości mniej więcej 5 kondygnacji z jednym, jedynym wyższym budynkiem w postaci Olimpu. To miał być jedyny wysoki budynek na terenie Wrzeszcza, który miał pokazywać, gdzie jest centrum. Dlatego tutaj właśnie zdecydowano się na taką wysokość i nie zamierzano budować żadnych wysokich budynków nigdzie tutaj obok. Możemy sobie teraz porównać widok na ten skwer z widokiem z początku XX wieku, gdzieś z roku 1912 czy 13. No tam jeszcze na miejscu dzisiejszego Olimpu stała niska kamienica. Tutaj te kamienice, które trwały dość długo po wojnie w takiej postaci, czyli ich partery tych kamienic, które trwały z restauracją pod kominkiem i sklepem z farbami.
To nie były takie z zamierzenia parterowe budynki, to była po prostu resztka, pozostałość po zniszczeniach wojennych, to co zostało z domów przy skwerze. Teraz chciałbym już tutaj oddać głos na chwilę koleżance, która powie o tym, jak myślała o Wrzeszczu w swojej pracy dyplomowej, bo tak jak mówiłem, nie zajmujemy się historią tylko po to, żeby myśleć o niej samej w sobie, tylko o tym, co ona nam może dać, jak możemy wykorzystać walory historycznego dziedzictwa.
Po pierwsze bardzo dziękuję organizatorom za to, że mogę pokazać efekty swojej półrocznej pracy nad projektem rewaloryzacji Wzgórza Cinglera. Wzgórze Cinglera to była nazwa przede wszystkim restauracji i zespołu hotelowo-restauracyjnego mieszczącego się na terenach dzisiejszej Telewizji Gdańsk. Po lewej stronie jest fragment modelu, który przedstawia tutaj w tym obszarze jest to teren spacerowy dawnego parku Jaśkowej Doliny. Te zaszarzone pola to jest teren zabudowany. Szybko wskażę, to jest ulica Jaśkowa Dolina, a tu ulica Jana Matejki. I ten rozbielony teren cały jest to teren Telewizji Gdańsk właśnie. Chciałam zwrócić uwagę na to, jak jest to rozległy teren względem całej tej części parku Jaśkowej Doliny. Jak wątłe jest przejście do parku z centrum Wrzeszcza w tej chwili, ponieważ chciałam zwrócić uwagę, że wejście jest dopiero od strony Łąki Festynowej, albo tutaj takie wejście bokiem obok Wzgórza Cinglera. Zainteresowałam się tym terenem, ponieważ jestem mieszkanką Wrzeszcza, mieszkam tutaj na ulicy Matejki, w szczegółach nie będę pokazywać, ale i korzystam z parku właściwie od wielu lat, codziennie po nim spacerując z psami. Historia parku bardzo mnie zainteresowała, poznałam ją dopiero parę lat temu. I ponieważ uważam, że jest to niezwykle piękne miejsce, mówię w tej chwili o samym parku, ucieszyłam się na wiadomość, że w połowie terenu Telewizji Gdańsk znajduje się właściwie już, teraz wiem, że od ponad 100 lat, właściwie już ukonstytuowana ponad niemalże 200 lat temu droga, która prowadziła do tego parku i stanowiła o tej strefie wejściowej, którą właśnie Wzgórze Cinglera zaznaczało. Ponieważ było to obiekt restauracyjny ściśle związany z całym tym parkiem, który po tej stronie się znajduje i po tej stronie. Innym takim obiektem między innymi była restauracja Schroedera na ulicy Jaśkowej Dolinie. Tak. Mój projekt zakłada otwarcie tego terenu oczywiście na park. Po pierwsze poprzez stworzenie, tu jest widok na istniejący budynek dawnej restauracji. Tu mamy ulicę Sobótki.
Mój projekt zakładał oczywiście odtworzenie tej restauracji i stan techniczny, na tyle, na ile znam ten budynek w tej chwili i na ile znam źródła ikonograficzne, budynek ten można odtworzyć w tej historycznej formie, przynajmniej jeżeli chodzi o strukturę zewnętrzną. I to starałam się zrobić w moim projekcie między innymi. Udało mi się także zaadaptować ten budynek na restaurację, faktycznie jej wnętrza, ale także w związku z tym, że od strony ulicy Traugutta znajdują się domy studenckie i także teraz w tej chwili mamy także tutaj bardzo dużą, znaczy dwa budynki mieszkaniowe, wielorodzinne, to jakby postanowiłam ten teren także otworzyć od strony ulicy właśnie Wasowskiego i do Studzienki i nadać jemu nową funkcję. Poza restauracją stworzyłam także mediatekę. Ale zrobiłam to w sposób taki nietypowy, a mianowicie tego nie widać na zdjęciu, ale tutaj mamy górny taras restauracji i tu jest jeszcze taki odcinek tej działki, który względem sąsiadujących terenów znajdują się o kondygnację wyżej. To jest taki wyższy taras ziemny. I ja zaproponowałam, żeby ten taras usunąć, a w jego miejscu, w dokładnym narysie, wybudować nowy obiekt. Więc tutaj na dole mamy widok na elewację od strony lasu i cały ten teren znajduje się pod ziemią. W tej chwili tam jest po prostu ziemia. Dokładniejsze plany tego projektu znajdują się tam pod ścianą. Niestety dosyć słabo widać na tym rysunku to, co chciałam pokazać. Z tej strony jest rysunek wejścia właśnie od strony Traugutta i dosyć słabo widoczna, ale rekonstrukcja od strony północnej właściwie i to, jak sylwetka w tej chwili budynku wygląda. Właśnie wygląda w tej chwili, a tu jest rekonstruowana część. Oczywiście zakładam wyburzenie budynku istniejącego biurowego, ale on w tej chwili stoi na miejscu historycznej lokalizacji pierwszego pensjonatu Zinglera, który tam powstał jeszcze przed latami w latach 50., a nawet wcześniej, XIX wieku. W tym miejscu jeszcze zakładam połączoną z tym budynkiem, który znajduje się w parterze, połączony pawilon taki czytelniany, przez który można przejść do tego historycznego obiektu, w którym na piętrze znajduje się sala kameralna. W tej chwili tam jest studio, dawne studio telewizji. Więc taka była moja koncepcja, żeby ten teren przywrócić maksymalnie do życia.
A co z wejściem do lasu?
Aha, no, <laughs> przepraszam, tutaj nie pokazałam tego na rysunkach, tym niemniej cały ten obszar na granicy, na ile to jest możliwe, chciałabym przystosować w sposób Znaczy tam oczywiście są schody. Ja takie schody bardzo, że tak powiem, znaczy zaprojektowałam, ale to jest bardziej rysunek taki sygnalizujący taką potrzebę, bo się skupiałam na architekturze, ale zakładam, że cały ten teren nie byłby odgrodzony i to wejście byłoby odtworzone. Zresztą niezależnie od tego, jaki ten projekt będzie, jeżeli kiedykolwiek jakiś powstanie taki realizacyjny na to miejsce, to ja wiem, że już plan zakłada, że to wejście na pewno jest, znaczy musi być odtworzone i w tym całe szczęście. Na tym terenie znajduje się także inny obiekt domu mieszkalnego, który powstał mniej więcej w latach 80., 90. XIX wieku. Ja zrobiłam inwentaryzację tego budynku. On jest w stanie już drastycznym. No i tutaj jest znaczy propozycja. Mniej więcej ona zakłada po prostu odtworzenie tego, co w tej chwili brakuje. Tutaj pokazuję takie schematyczne modele tego budynku. Między innymi <laughs> to zawarłam w swoim projekcie. Dziękuję Państwu bardzo i zachęcam ewentualnie do przyjrzenia się jeszcze planom.
Zobaczyliście Państwo, po co my właściwie robimy te badania historyczne i czemu one służą. I Pani udowodniła, że da się połączyć historyczną architekturę takich budynków, jak te, które tutaj widać, z zupełnie nowoczesną funkcją i z wielkim budynkiem, który da się tam ulokować bez szkody dla krajobrazu. No niestety pewnie ten projekt zrealizowany nie będzie, obawiam się. Miasto Gdańsk pewnie nie odkupi tej działki od telewizji, nie zbuduje tam mediateki publicznej.
Dzisiaj z okazji po pierwsze święta dzielnicy 750-lecia, jak również profesora Jakuba Szczepańskiego, przygotowaliśmy dla Państwa niespodziankę, tort. Tort z okazji 750-lecia Wrzeszcza. 25 listopada symbolicznie rozpoczęliśmy obchody 750-lecia Wrzeszcza i będą one trwały, proszę Państwa, do przyszłego roku, do 25 listopada 2014. W programie wraz z Fundacją Gdańską przygotowaliśmy cały szereg bardzo ciekawych wydarzeń, których celem jest ożywienie naszej dzielnicy.